Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wielki Poniedziałek. Wybrałem słowo z pierwszego czytania z Księgi Izajasza, a tak naprawdę dwa słowa. To słowa ledwo tlejącego. Prorok Izajasz mówi o tym, że Pan nie zgasi ledwo tlejącego się knotka. Moi drodzy, każdy z nas doznaje różnych słabości, różnych takich momentów, kiedy w jakiś sposób mu się nie chce, ma wrażenie, że do niczego się może nie nadaje, albo nie jest w stanie czegoś tam więcej zrobić. A Pan Bóg właśnie takie rzeczy i osoby słabe, małe wybiera, je umacnia. On nie zgasi tego, co tam się ledwo pali. On chce pomóc, aby to rozpalić. On chroni to, co słabe. I może teraz, na te ostatnie dni Wielkiego Postu, ktoś może mieć wrażenie, że nic mi w tym Wielkim Poście nie wyszło, że tak nic nie zapłonęło, że tak się ledwo tam ten knotek pali. A może właśnie mam uwierzyć, że Pan Bóg tego ledwo palącego się knotka nie zgasi, tylko On chce o niego zadbać. I nawet jeśli masz wrażenie, że ten Wielki Post był jakiś taki może słaby, to Pan Bóg chce prowadzić i umacniać. Pan Bóg chce o ciebie się zatroszczyć. Życzę takiego pięknego dnia właśnie w takiej świadomości. Pan Bóg się o mnie troszczy. Wszystkiego dobrego.